O, już, nagranie. Darku, pozdrów widownię.
Elo.
Patrz, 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 patrz. Bokiem, kurwa, stawiaj.
No coś nie wyszło, chyba.
O, o!
O!
Ja muszę w to wyjedzone jakoś. O, widziałeś?
O! Widziałem.
O kurwa, ty. Patrz. Patrz, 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 patrz.
<laughs>
Ja ją kurwę rozbujam. Teraz.
Teraz było.
Dawaj tu na łąkę, kurwa. Katowanie 60, kurwa. 28 to zupy przywiozła.
O, tam stoi nasza zupa.
Patrz, patrz, patrz. Patrz. Gdzieś ty jest.
Za tobą.
A hamulcy dalej nie ma.
O, to daj, pokażę hamulca.
Nagrałeś to?
Daj, pokażę hamulce.
Nagrałeś to?
Nagrałem.
No to czekaj, to patrzcie, nagrywaj, nagrywaj młody. Pokazuj tym ciągnika. Zobacz, co to są hamulce w 60. <laughs> Z tyłu po lampę widzę.
Daj wejść, to ja pokażę.
Już. O! Nie na drogę, bo tir jedzie.
Już. Śnieg będzie hamował.
Nie, nie będzie. Zobacz, patrz.
To są hamulce.
W 60. O,
Oj chuj. Z piątki nie ruszy.
o kurwa! Sprzęgło! Pokaż. Jadę jeszcze kurwa obiad zrobić.
<laughs> Katowanie sześćdziesiątki w zimny wieczór.
Znowu.
Tak się będzie film nazywał, tak się będzie film nazywał.
Ale jak mówię, ja go puszczę.
<laughs>
A, piątkę za... Nie mam mocy, kurwa. Powinna jeszcze zdechnąć. Gdzie, kurwa? Ta raboka zajebiemy. O kurwa.
Ty, trzeba wyjść i kupić ci sanki, kurwa.
<laughs>
Dawaj.
Dobra, wyłączam nagranie.
Wyłącz.